Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy taki miks za trzydzieści trzy złote. Mamy dwie po dyszce, mamy dwie za piątkę i jedną za trzy złote, czyli trzydzieści trzy wkład. Zobaczymy, czy ta, e, liczba będzie <laughs> dla mnie szczęśliwa. Na dzisiejszy odcinek wybrałam, e, właśnie taki zestaw. I pomyślałam o tym czarnym diame-, diamencie, bo go dawno nie miałam. W sumie ostatnio na premierze, która też nie wyszła źle. Także sobie sprawdzimy. No i moją ekstra siódemkę, która ostatnio się zbuntowała i nie chce mi nic dawać. Może dzisiaj się coś jej odmieni. Zaczniemy tradycyjnie od tej najmniejszej. Ja sobie nic nie drapałam, nie przygotowałam. Sobie poszukamy wspólnie. Szczęśliwe linie mają numerek drugi. I szukamy po dwa symbole, żeby było szybciej. Mamy słonia i klucz. Tak ustawimy, żebyście dobrze widzieli. Tu mamy słonik, klucz i słonik. Tu jeszcze klucz. Te szczęśliwe linie to są strasznie uparte i nie chcą mi za bardzo dawać wygranych. Najwięcej to miałam w nich zwrot, tylko trzy złote, no to to jest pora na odczarowanie się z drapką. Cytryna i serduszko. Cytryny nie widzę, serduszko widzę jedno. Cytrynki nie widzę. Arbuzik i księżyc. Księżyc jest. Arbuza nie widzę. Tu jeszcze księżyc. Arbuzika nie widać. Kolejne wiśnie i słoneczko. Tu słoneczko, tu wisienki i tu wisienki. A słoneczko tylko jedno. Dzisiaj u mnie w ogóle słoneczka nie ma, od rana pada, ciemno, szaro i ponuro. No ale tak też musi być, nie? Trochę przyroda, roślinki deszczu potrzebują. Pomarańcz i winogronko. Winogronko tutaj. Tu jeszcze pomarańcz. I to chyba tyle. Ewentualnie później się znajdzie. Teraz mamy kości i mamy trefl. Kości i trefl.
Nie ma nic. O nie. Gwiazdeczka i biedronka. Tu gwiazdeczka. Tu biedronka. A tu jeszcze jest serduszko. Gwiazdka i biedronka. Tu jeszcze gwiazdka. Dobra. Mamy garnek i mamy kwiatek. Tu mamy garnek. Tu mamy garnek i tutaj kwiatka nie dali. Sakwa i diamencior. Tu, tu, tu sakiewka, a tu diament. Kolejne to jest banan i jabłuszko. Tu jabłuszko, tutaj, tutaj. A bananka nie dali. I dwa ostatnie to jest tęcza i korona. Tu korona, tęcza i korona. I tak jak mówiłam, szczęśliwe są dla mnie nieszczęśliwe. Mamy W S D. Kontrolne różne. No to zaczynamy od teraz z zdrapeczkami za piątkę. Premia z numerem dwudziestym szóstym. Tutaj dwa symbole lub trzy to będzie jeszcze lepiej, ale wystarczą dwa i już jest wygrana. Jak na razie mamy różne. Gra trzecia różne. Gra czwarta pusta. Gra piąta. O, będzie wygrana w grze piątej. Mamy dwa serduszka, czyli dwa kier. Mamy dwa razy kier. Tu mamy różne i tu mamy arbuz, podkowa, śliwka, różne. Czyli w grze piątej mamy dwa razy kier i wygrana to co? O szok! O szok! Patrzcie, wygrana to trzydzieści złotych. No, pięknie. Po prostu pięknie. To mamy prawie odcinek, yy, nam się zwrócił z tej, Byłam pewna, że tu pięć złotych odkryję. O, o, o. Trzy razy O to jest trzydzieści złotych, moi drodzy. Cudownie. Teraz super linię z numerem trzecim. Nie widać, zaraz Wam pokażę. O, z numerkiem trzecim. Jak tak będę drapała, to chyba będziecie widzieli. Chyba nie będę nic gubiła. Jak się zgubi, to może się znajdzie. Cytrynka i krab. Cytrynka i krabik. Tu jest cytrynka. Tu cytrynka. Krabika nie dali wcale. Tu cytrynka. Dobra, kolejne to są okularki i rowerek. Rower. Tu są dwa rowerki. Tu rowerek. Okularów nie widzę wcale. A tu są. No już nie dokończyłam jeszcze, a już znalazłam. Okularki i rower. Tu jest rowerek. Ale premia się pięknie spisała. No po prostu jestem w szoku cały czas. Tęcza i arbuz. Tu jest arbuz, tu jest arbuz, tu jest tęcza. I nie widzę. Najwyżej później znajdę. Mamy parasol i motylek. Parasol i motylek. Tu parasol, no parasol się dzisiaj przyda. Strasznie leje. Tu motylek, tu motylek. Tu parasol. Dobra. Kolejne to mamy dzwonek i moneta. Dzwonek i monetka. Nie widzę nic. Biedronka i kwiatuszek. Tu kwiatuszek. Tu biedronka. I tu, i tu. I tu. A tu kwiatek. Dobra. Kolejne dwa to jest klucz i balony. Tu są kluczyki i balony. Tu klucz. Tu kluczyk. Balonów nie widzę. Kolejne to jest czapka i korona. Tu mamy czapę.
Tu mamy czapkę. I tu mamy czapkę. Wiatrak i klapki. Tu mamy wiatrak. O, klapki dają nam linię. Bardzo ładnie. Numerek trzeci się spisał. Tu mamy klapki. Tu wiatrak. Super. Kolejna zdrapka będzie wygrana. Teraz, to znaczy, że tu będzie już plus, bo mamy już trzydzieści złotych. Odcinek na trzydzieści trzy. Jak tu będzie zwrot pięć, no to już mamy. No to już mamy wtedy plusik, kochani. Tu jest jeszcze wiatrak pominięty. I teraz szukamy łódź i gwiazda. Łódź i gwiazdka jest tutaj. Tu jest gwiazdka, tu jest łódź. Ostatnie dwa to są kości i piłka. Tu są kości, tu jest piłka. I to tyle. Wychodzi na to, że jest tylko jedna linia, bo diamentu leżaka nie było, rolek nie było, słoneczko nie, nie było, był kwiatek. Dobra, jedna linia i sprawdzamy, co tu. pięć złotych, pięknie. Czyli mamy już plusik, dwa złote, B, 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 trzy razy B. Bardzo ładnie. A jeszcze mamy dwie zdrapki po dziesięć złotych. Co tu się zadzieje? Ekstra siódemka. Moja ulubiona zdrapeczka. Nie dość, że tak pięknie na premierze. To jest zdrapka, która do tej pory dała mi największą wygraną. I to jeszcze na premierze. Potem też ładnie dawała. Ostatnio się zbuntowała, nie chce mi dawać. Dlatego ją wzięłam, żeby zobaczyć, czy w końcu się zlitowała nade mną i znów będzie mi, coś mi tutaj da. Ona ma numerek piąty. Ja nigdy numerków nie wybieram. Zawsze mówię, jaką zdrapkę chcę i po prostu czekam, aż mi podadzą. <laughs> Nie mówię, jaki chcę numerek, bo, bo potem będę żałowała, że taki sobie wybrałam. A tak jak pani poda, tak mam. Jak na razie jest pusto. Z siódemki nie znalazłam. No, zdrapka mu chyba stwierdziła, że już mi dość dała. I koniec. Koniec, Lucy, z, z rozdawaniem ci pieniędzy. <laughs> Już dosyć dostałaś.
Gra dziewiąta. Pusto, siódemki nie widzę. Halo, ja jeszcze chcę. Co to znaczy? I tu mamy różne, gra dwunasta, arbuz, cytryna, wiśnie. Gra trzynasta, ananas, banany, truskawka i gra czternasta, diament, banknot i pierścionek, czyli dobra, nie będę szukała kontrolnych, widać, że siódemki nie ma. Czyli zdrapka się po prostu już na mnie obraziła. Nie chce mi już nic dawać. I ostatnia zdrapka na dziś to czarny diament z numerem trzecim. I szukamy wygrywających liczb, gwiazdy lub takiego mm, diamentu, który y, będzie mnożył. Gwiazdę miałam, diamentu jeszcze nie miałam. Mamy dwadzieścia siedem, szukamy dwadzieścia siedem, jedenaście, trzydzieści trzy, sześć i szesnaście. A co my tu znajdujemy? pięć. No to jak my zaczynamy od boku. O, kolejny bok, no to to nie jest dobry znak, ludzie. dwa, trzynaście i dwadzieścia jeden. Kolejny rządek mamy dwadzieścia pięć, mamy piętnaście, a my potrzebujemy szesnaście. Czwórka, no nie, no ty zdrapko, co ty tu wyprawiasz ze mną? Zdrapka numer trzy, tu mamy trzy, a wcale nie potrzebujemy trzy. Mamy dziewięć, trzydzieści dwa, no zdrapka z samych boków stworzona, naprawdę. siedemnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć i trzydzieści sześć. Ostatni rządek, osiemnaście, dwadzieścia dwa, czternaście, osiem i dwadzieścia osiem. Czarny diament jest dzisiaj pusty. Kontrolne O B. O B M. Czyli zdrapki za dziesięć złotych się wcale nie spisały. Za to za dziesięć złotych były puste. Za trzy złote była pusta. Za to pięknie spisały się zdrapeczki za pięć złotych. Premia dając trzydzieści złotych i superlinię dając pięć złotych, czyli wynik trzydzieści pięć na trzydzieści trzy wkładu. Super, jak jest odcinek z plusem, to zawsze bardzo, bardzo cieszy.
Super. Ja się bardzo z Wami, bardzo z Wami, <laughs> bardzo Wam dziękuję za obecność. Będę się już z Wami żegnała, bo już dosyć długo Was tutaj trzymam. Życzę Wam pięknego, słonecznego, lepszego dnia niż ja tutaj mam za oknem. I do następnego odcinka, moi drodzy. Pa!